Słoneczny poranek. Babia Góra przymglona co nieco, ale niższe szczyty widać lepiej w słońcu. No i pomalutku się zbieramy, kończymy kawę i wyjdziemy żółtym szlakiem na Mosorny Groń. Nasza baza, chata pod kwiatkiem. Wychodzimy żółtym szlakiem na Mosorny Groń. No i to nasza dzisiejsza ekipa. Reszta poszła na Babią Górę, do Czartorzy, jeszcze gdzieś tam. Jak zadzwonią, to będziemy po nich jechać. Na razie.
Od tego, od tego jest nasza
No, wreszcie schodzimy z szosy i wchodzimy żółtym szlakiem do lasu. Prawda?
Prawda? Bardzo dobrze, nie ma śniegu. Cieszymy się. Ani lodu.
Niko, do pana. Zejdź spokojnie z nim. Nie puszczaj go.
Okej. Nawet
I tam przez kładkę nad potokiem, prawda, i do lasu. No i mamy trochę śniegu na stokówce, ale jeszcze pójdziemy piechotą. Bo na poboczach praktycznie nie ma śniegu. Trafiliśmy na słoneczną polanę z pięknym, sypkim śniegiem przemrożonym na wierzchu. Jest super.
Pogoda się utrzymuje, wyszliśmy już prawo, prawie na Mosorny Groń, a w tle widok na Jałowiec, a tam za przełęczą jeszcze majaczy Pilsko. Pomału podchodzimy na nartach, ale już niedaleko. Fajny śnieg. No i jesteśmy na Mosornym Groniu.
O, tam
Jesteśmy na Mosornym Groniu. Piękny widok na całe pasmo babiogórskie.
cieszymy się.
Bardzo się cieszymy z tego widoku.
Chodzi południe.
No właśnie tu kawałeczek zjechaliśmy z Mosornego Gronia i robimy pętelkę biegową po założonym śladzie eleganckim, takim jak to w Czechach robią.
Popatrzcie na mnie, chłopcy.
No biegniemy trasą biegową. Wszystkich widać. No i pomału zjeżdżamy połogą ścieżką. Piękna trasa widokowa. Pięknie się jedzie.
I hamujemy tak, tak. No i Julek jeszcze dojeżdża. O, trochę mnie ślizgnęło, stąd ten ruch. Ale tam właśnie byliśmy na Mosornym z tą wieżą.
A tu jest, a teraz jesteśmy.
Panorama jest niesamowita. Kornicy i leśnicy wytrzebili las, panorama jest.
Pamiętam.
No właśnie z tamtej góry przed chwilą zjechaliśmy. Piękna sprawa. Cudownie utrzymana nartostrada, tory zrobione. Piękna jazda. Pięknie. No i zjeżdżamy po poziomicy trochę w stronę Mosornego Groniu znowu. No fajnie się jedzie, leciutki spadek. Bezpiecznie. Dobra. To schodzimy pomału stokiem, bo jest trochę stromo. I na dole, gdzieś tam kawałek dalej, wejdziemy w stokówkę i pojedziemy w prawo w stronę centrum Zawoi. O, Róża tu właśnie trochę zjeżdża z zakosami. Jakoś idzie. No jeszcze schodzimy pomalutku. Widok na Babią niesamowity. Tunel pod autostradą. Tam widok na Babią. A my za chwilę pojedziemy tą stokóweczką dalej w stronę domu. No i tu już śniegu nie ma. Schodzimy do szosy bez nart. I kończymy dzisiejszą wycieczkę w pełnym słońcu.
Wyszliśmy z Wełczy i idziemy niebieskim szlakiem na Jałowiec. Sypie od rana. Na górę mamy godzina czterdzieści pięć. No jesteśmy już prawie na grzbiecie. Tu jest więcej śniegu, lepiej się idzie, bo niżej na podejściu tu kamiory i gdzieniegdzie jeszcze woda się sączy na ścieżce. A tu jest więcej śniegu i pruszy. Niko? Dobrze, piesku. Idziemy. Go. No, dochodzimy do szczytu, ale niestety wszędzie mgła. Piękny bukowy las, przejezdny na nartach jak najbardziej. Ale co z tego, mgła? No ja już myślałem, że to szczyt. A tu tylko weszliśmy na grzbiet boczny czy główny, Pieron wie. I pisze Jałowiec dziesięć minut jeszcze po grzbiecie. Rewelacja. Mgła. dziesięć minut. Piękna polana szczytowa na Jałowcu. Wreszcie doszliśmy. No ale cóż zrobić? Mówiąc językiem wroga, wsio tuman. No jak tam, Nikosiu? Żyjesz, Nikosiu? Żyjesz? Tak, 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 dobrze.
Wełnoskórka.
Super, jesteśmy. Korzystamy z gościnności szczytowego szałasu, który jest zagospodarowany dla turystów, prawda, zaawansowanych. Jest prycza do spania, jest piecyk, prawda, na drzewo. Zapalniczkę tu widzę, resztki konserwy, kieliszki do wódki. No wszystko jest co potrzeba, prawda? Piła jest do rżnięcia drzewa. Graj buczy, gazeta nawet jakaś. Okej. Spożyjemy posiłek.
Opuszczamy szczyt. Wracamy. Wracamy do Wełczy. No, zeszliśmy do Wełczy. Idziemy do samochodu. No tam gdzieś wysoko byliśmy. No, wychodzimy gdzieś tam, wychodzimy. W nocy ostro dosypało, jak widać. Prawda, ale niestety, no musimy wyjść. Nie darują nam. No weszliśmy już w strefę lasu. Warunki są dużo lepsze na dole niż wczoraj. Jest więcej śniegu, ale gdzieniegdzie jeszcze woda płynie do potoku.
සෙනෙහස ඉපදී සුවඳින් මත් වී පෙම්මල් පූදිනවා. වසන් කරන්නට බෑ මගේ හිත අද පෙම්මල් පූදිනවා. සෙනෙහස ඉපදී සුවඳින් මත් වී පෙම්මල් පූදිනවා.
No i proszę. Wysoko w górach linia umocnień niemieckich, bo jeden Stellung. Kto by pomyślał.
Przyszła ci informacja? O, przepraszam. Myślałam, że ten dźwięk to, to informacja z telefonu.
Mały odpoczynek pod wiatą, ale już jesteśmy wysoko. Dobra.
Dreszczyk emocji i dzieciństwo się przypomina, się po krach skakało.
Tak. No i z biedą przeszliśmy.
Nie tak biedno.
A tam już kolejni amatorzy kąpieli podjeżdżają.
Możemy tu zwrot zrobić. To jest takie podejście fajne, a, a szlak idzie w dobrą stronę.
Dobrze.
Tak? W miarę tak, tak.
I teraz stokówką w kierunku przełęczy Klekociny.
No, podchodzimy pomału. Stokóweczka się wznosi. No i jesteśmy wreszcie na przełęczy Klekociny.
Po włosku fa, passo bocianare. Jak? Passo bocianare, bocian robi kle kle. Passo przełęcza. Moja żona tak mówi, ty i te twoje porównania.
Tak, tak. Wysokości nie podam, bo nie pamiętam. O, jesteśmy już wysoko, gdzieś pod halą Kamińskiego, ale ścieżka uciążliwa. Proszę, strumyczki płyną. No. A tu na górze chłopaki spokojnie sobie iglo kopią na nocleg.
There's a river of tears
Jakoś im to idzie. Na szczycie można powiedzieć.
been holding
I gra. Ludzie biwakują i żyją.
There's a mountain so
Pod kolistym wierchem, pod szczytem. Hala Kamińskiego. Jedziemy pomału do tabliczek.
solitude and loneliness has been a friend of mine. As I'm turning my back on emptiness, I leave them all.
I teraz odjedziemy w bok z głównego grzbietu i pojedziemy dalej zielonym na Przełęcz Jałowiecką.
Who knows just
Zjeżdżamy na Przełęcz Jałowiecką. Przede mną Babia Góra Mała we mgle, w chmurze.
with my head up,
Jola gdzieś tam za mną jedzie z psem.
just me and myself. Walk away with pride, nothing left to hide. But it just feels right to be one and just walk away. I could never forget how
Kawałek do Przełęczy Jałowieckiej.
when we were oh so young. Just one tender moment I
No to przelatuj na lewo, no Jezu, no.
Well, maybe
Słowackie tabliczki, Jałowieckie Sedlo dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów. No udało nam się zjechać. Jula kawałek musiała zejść, bo tam jakieś buldożery jeździły, kamazy, pierun wie co, połamane drzewa, wszystko na ścieżce. Schodzimy z Jałowieckiej Przełęczy. Przede mną Babia Góra, niestety chmura. Tam przez gałęzie prześwieca stok na Mocornym Groniu. No schodzimy, zjeżdżamy różnie. No ale babia w chmurze.
With my head up high, walk away, just me and myself. Walk away with pride, nothing left to hide, but it just feels right.
No i teraz stokóweczką prosto do Czatorży i prawie pod dom dojedziemy. Go, Niko. Jazda nam się już dawno skończyła, drogę posypali i dupa. Idziemy. No i doszliśmy pod znane nam wyciągi i za chwilę przypinamy narty i przez pole mamy moment do domu. Tam nasz dom gdzieś dach wystaje.
Pamięci będzie.
No to, to musisz powtórzyć. To samo widać.
To ładnie, to te wszystkie gesty, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Ostatnie wieczorne spotkanie.
Jeszcze raz. Jeszcze raz dziękujemy Julowi za to, żeśmy się tu spotkali, żeśmy cudownie czas spędzili, żeśmy na nartach pojeździli, że zimę mamy również piękną, to jest też twoja zasługa. No i że mnie znosił przez szesnaście pobytów tego typu w różnych pięknych miejscach.
Człowiek... No.
Dziękuję ci, Jul, specjalnie za to.
Ja tobie, Olgo, bo to wiesz, jesteś absolutnym wyjątkiem. W najlepszym z tego słowa znaczeniu.
Dziękuję ci. Kto ma ochotę? To oczywiście prosimy.